Pozwoliłam sobie zaprosić Państwa, żeby Państwu bardzo serdecznie podziękować za działalność na rzecz uczelni. Cieszę się bardzo, że osoby, które jeszcze zostały tak wyróżnione jako naprawdę wyjątkowe osoby spośród osób z oceną pozytywną, z wyróżnieniem, to właśnie Państwo. Państwa osiągnięcia z, z tego, no, choćby tego drugiego okresu oceny idą po prostu nie w setki, ale już w tysiące punktów. To już znaczy przekraczają te, te tysiąc punktów, więc to jest naprawdę wybitny dorobek, jeśli chodzi o naszą uczelnię. Państwa dorobek przekłada się na dorobek uczelni. To jest jasne i za to przede wszystkim chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować.